Wszędzie na nagrobkach jest napisane kochany mąż i ojciec. To gdzie ci wszyscy skurwysyni leżą?
Powiedz coś miłego z rana.
Śpisk tak spokojnie, jakbym już cię udusił.
Hej! Fajna z ciebie laska, może się bliżej poznamy?
A ty co? Mało rozczarowań już w życiu miałeś?
Czy aparat dobre działa?
Tak, ale teraz słyszę, co żona mówi, więc chcę zwrot.
Proszę pani, te leginsy są dla nastolatek.
A w dupie to mam, ja chcę, żeby mi dupę trzymały, a nie PESEL.
Czy ma pan jeszcze sny erotyczne?
Sny? Kurwa, ja mam erotyczne drzemki.
Babciu, jak to jest mieć 80 lat?
Kochanie, jakbyś miała mokie 33 10 i próbowała wgrać Tindera.
Babciu, co robisz na Tinderze?
Poluję na sponsora. Emerytura to nie Netflix, nie starcza na miesiąc.
Mamy dzisiaj próbę z koleżankami.
A co będziecie próbować?
Wino, wódkę, takie tam.
Zdradziłem cię.
Po co? Przecież nawet ruchać się dobrze nie potrafisz, a jeszcze mnie przed inną babą ośmieszyłeś. Ja gotować nie umiem, ale jakoś nie lecę z ciastem do twojego kumpla.
Poproszę tabletki na potencję.
Ale to raczej dla mężczyzn.
Dla mnie też, córciu, bo jak on weźmie, to ja w końcu coś poczuję.
Babciu, radar pokazał 60. Jak to możliwe?
A jak widzisz młodych chłopaków w mundurze, to ci też serce przyspiesza.
Mam dla pani dwie wiadomości, dobrą i złą.
Najpierw złą.
Ma pani raka.
A dobrą?
Nie muszę pani już leczyć z hemoroidów.
O, jak romantycznie. Kolacja przy świecach?
Nie. Wyłączyli prąd, a lodówka padła. Trzeba wypić, zanim się zepsuje.
Zaczynamy od pleców.
Od pleców się zaczyna, ale kończy gdzie indziej.
Proszę pana, to profesjonalny masaż.
Wiem, wiem, ale mam kartę stałego klienta i chciałem punkty lojalnościowe wykorzystać na happy end.
Poproszę napis Game Over na pośladku, żeby dziadek wiedział, że już koniec z analnymi igraszkami.
Na pośladku?
A co, boisz się wyzwania?
Zdradziłem cię.
Po co? Przecież nawet ruchać się dobrze nie potrafisz, a jeszcze mnie przed inną babą ośmieszyłeś. Ja gotować nie umiem, ale jakoś nie lecę z ciastem do twojego kumpla.
Mamo, co robiliście wczoraj z tatą w salonie?
O ty mały podglądaczu. Piekliśmy z tatą pyszne ciasto.
Zlizałem lukier z kanapy.
Spóźniłaś się.
Piękne kobiety często się spóźniają.
No a ty? Dlaczego się spóźniłaś?
Co ci dali, jak szłaś na emeryturę?
A chuja mi dali.
No patrz, a ja głupia, pieniądze wzięłam.
I co, idziemy do ciebie? U mnie jest mąż w domu.
Nie pij już, przecież to ja jestem twoim mężem.
W przypadku zawału najważniejsze to nie panikować.
A jeśli to teściowa?
Wtedy nie przeszkadzaj naturze.
Po co ci motor w tym wieku?
Żeby wreszcie coś ryczało, jak mnie widzi.
Cześć, wczoraj wieczorem na imprezie zostawiłem u ciebie kurtkę.
Przyjdź wieczorem, to ci dam.
Okej, dziękuję. A kurtkę też będę mógł zabrać?